Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bartek, witam Was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie, a tym razem będzie to poradnik, jak zawiązać za pomocą takiego prostego urządzonka nasz haczyk wędkarski. Jest to poradnik skierowany raczej dla początkujących wędkarzy, jak i tych bardziej zaawansowanych, którzy nie wiedzą o takim urządzonku, dzięki któremu zawiążemy szybciej i pewniej dużą ilość haczyków, mniejszych czy też większych. Jednakże bardziej jest to skierowane dla tych mniejszych haczyków, gdyż ciężko je się nam wiąże w dłoniach. Jest to naprawdę bardzo pewny sposób, już kilka razy testowałem i te haczyki się nie zrywają. Jest naprawdę bardzo pewne wiązanie. Ja w tym filmie Wam pokażę, jak zawiązać haczyk z łopatką, a jeżeli chcemy zawiązać haczyk z oczkiem, jest tylko jedna różnica, iż przewlekamy przed tymi drucikami, zanim owiniemy wokół tych drucików żyłkę, przewlekamy żyłkę przez nasze oczko. Tyle różni się w tym wiązaniu tych haczyków oczko od łopatki. Zapraszam Was na film. Takiego haczyka będzie potrzebna nam oczywiście sama wiązarka. To jest najprostsza wiązarka, jaka jest do nabycia w sklepach wędkarskich. Jej cena to jest około 5 zł, wiele firm ją produkuje. Oczywiście potrzebny będzie nam jeszcze do tego haczyk. Ja sobie wziąłem tutaj hak numer 4 firmy Owner. Jest dodatkowo on niebieski, tak żeby lepiej go było widać na filmie. Lecz takiej wiązarki raczej używamy do haczyków mniej więcej tej wielkości lub mniejszej. Jest to haczyk z 16 Gamakatsu. Typowo taki bardziej do wędkowania wyczynowego, do bata na przykład. Oczywiście do tego potrzebna będzie nam żyłka. Ja tutaj do tego niebieskiego haczyka użyję żyłki 0,18, tak abyście widzieli lepiej na filmie, co teraz ją nawet widać. Więc tak by to było. Lecz na przykład do takich małych haczyków ja używam cieńszych oczywiście przyponów. Pierwszym krokiem, aby zawiązać taki haczyk, jest oczywiście rozwarcie szczęk naszej wiązarki. W tym przypadku rozwieramy i wsadzamy haczyk. Wsadzamy haczyk trzonkiem tak, aby sam trzonek był równiutko z tymi drucikami, które pomagają nam przy wiązaniu haczyka. Ja sobie robię mniej więcej to tak. Obojętnie w którą stronę tak naprawdę, bo próbowałem wiele razy, jedną i drugą. I jest naprawdę ok.
Jeżeli mamy już wiązareczkę, bierzemy, jak widzicie, żyłkę. Tam mamy szpulę, więc tym długim końcem od strony trzonka przewlekamy raczej wokół tych drucików i teraz żyłką, tym krótkim odcinkiem, który trzymam w palcu, obwijamy wokół trzonka tak około 5-6 razy, więcej nie ma sensu, a następnie przewlekamy żyłkę pod tym otwartym, jak widzicie tutaj, drucikiem, wciskamy go, trzymamy tutaj, odwijamy, odkręcamy raczej haczyk, tak aby on się uwolnił i żyłeczkę ładnie uwalniamy z haczyka, z wiązarki, a następnie ściągamy. I jak widzimy, mamy ładnie zawiązany haczyk, nie do końca, ponieważ prawidłowo, ponieważ jest to tutaj haczyk z oczkiem, lecz ja pokazuję sposób na haczyk z łopatką. I mamy zawiązany haczyk, proszę. Odcinamy sobie, bierzemy sobie obcinaczkę, czy tam nożyczki. Obcinamy i mamy gotowy, zawiązany haczyk na żyłeczce. Jest to naprawdę mocny węzeł, jeszcze mnie nie zawiódł. Natomiast zaraz pokażę. Jest to bardzo mocny węzeł, jeszcze mnie nigdy nie zawiódł. Naprawdę jest to bardzo fajny sposób na wiązanie haczyków. Dość szybkie, takie jakie jest potrzebne w wędkarstwie wyczynowym, gdzie haczyki wiążemy sobie przed zawodami i w naszej skrzyneczce czy w portfelu z przyponami potrzebujemy pewnych wiązań. A także no, potrzebujemy mamy mało czasu, żeby nawiązać tych haczyków, ponieważ jest ich naprawdę od groma różnych rozmiarów, różne przypony, różne rozmiary samych tych haczyków, rodzaje uklejowe, płociowe, leszczowe, na krąpie. Więc tutaj naprawdę mamy dużo, dużo bardziej ułatwione zadanie przy pomocy tej wiązareczki. A teraz pokażę Wam, jak ja robię to w pełnej prędkości z takim malutkim haczykiem, jak Wam wcześniej pokazywałem.
Także jak widzicie, takie urządzonko jest naprawdę bardzo przydatne i przydaje się przy wiązaniu dużej ilości haczyków lub wiązaniu takich właśnie malutkich, jak ten lub mniejsze. I naprawdę polecam, gdyż dzięki temu możemy dużo szybciej naprawdę zawiązać haczyki, czy to na zawody, czy na nasze relaksacyjne łowienie. Nad wodą również, ponieważ często jest tak, że jest zimno i mamy zgrabiałe ręce i ciężko jest zawiązać ten haczyk, gdy nie mamy uszykowanych przyponów. Jeżeli Wam pomogłem i spodobał Wam się ten filmik, zapraszam do subskrypcji kanału oraz do dania łapki w górę pod tym filmem, udostępnienia tego filmu i tak dalej. Oraz piszcie w komentarzach, co robimy źle, co robimy dobrze, co moglibyśmy poprawić. Ja będę się z Wami żegnał. Cześć i na razie, pozdrawiam Was, Bartek.